Dzień dobry, tu Listek Elf z Niemiec, z Ravensburga. Przerwa obiadowa, piątek, wszyscy już prawie na Wochenende, czyli na weekendzie w domu. To wielki dzień dla demokracji, powiedział prezydent Steinmeier, prezydent niemiecki, w dzień zaprzysiężenia nowego amerykańskiego prezydenta Joe Bidena. Powiedział też, że amerykańskie instytucje demokratyczne zdały egzamin, udało się. I jeszcze powiedział, że czuje, że spadł mu kamień z serca. Wszystko jest okej. Demokracja wygrała. Takie przemówienia prezydenta. Wszystkie telewizje niemieckie transmitowały zaprzysiężenie Joe Bidena we wszystkich programach normalnych, YouTube'owych, mediatekowych leciało. Wszyscy byli jacyś tacy zadowoleni, szczęśliwi, takie ha, ha, ha w telewizji, moderatorzy zadowoleni, no po prostu dzień jednego wielkiego szczęścia. Ale prawdziwą bohaterką dnia jest tak naprawdę pani Kamala Harris, nie? To jest bohaterka, nowa niemiecka bohaterka. Pasuje tutaj do panteonu pozostałych bohaterów, zagranicznych bohaterów niemieckich, czyli do Baracka Obamy i Nelsona Mandeli, postaci, które są tutaj zawsze wychwalane i wynoszone pod niebiosa. No pasuje, jak powiedziałem. Woman of color, czyli kobieta niebiała, imigrantka, feministka, liberalno-lewicowe poglądy, już nie wspomnę o tym, że za męża ma Żyda. Kim ona tak naprawdę jest, to jeszcze się okaże. Są różne głosy. Jedni mówią, że będzie rządzić, inni mówią, że nie będzie rządzić. A jedno jest pewne, okazała się bardzo sprawnym politykiem. Potrafi w telewizorze mówić to, co ludzie chcą usłyszeć. To jest absolutnie najważniejsze. Może się okazać, że oprócz tego, że mówi to, co ludzie chcą powiedzieć, nie ma nic do powiedzenia, jest słabym politykiem. No ale to się jeszcze okaże, nie? Takie porównanie mi się nasuwa z panem prezydentem Warszawy, z panem Trzaskowskim, który w wyborach prezydenckich w Polsce zdobył 10 milionów głosów około, nie? No i od wyborów prezydenckich już minęło i ten polityk, który potrafił ludziom mówić to, co chcieli usłyszeć, poszli, zagłosowali do niego, właśnie tą swoją legitymację demokratyczną tak naprawdę marnuje. 10 milionów ludzi na niego bezpośrednio zagłosowało. Od tego czasu zniknął, nie ma go. W Polsce demokracja ma się dobrze, ale czy demokracja amerykańska ma się rzeczywiście tak dobrze i czy to jest wielki dzień dla demokracji, należałoby się zastanowić.
Po ilości szwindli wyborczych, wnoszenia, wynoszenia głosów, oszukanych maszyn do liczenia, później całej masy warunkowości i uznaniowości, nie? My tu w tym stanie to uważamy, że to dobrze, my w tamtym stanie uważamy, że źle, ja tu elektor mówię, że jeszcze inaczej i tak dalej. Ta warunkowość i ta oparta na zaufaniu demokracja amerykańska to myślę, że była dobra za czasów Dzikiego Zachodu, ale współcześnie to chyba nie. Ale wśród klasy politycznej nie ma woli zmiany tego. To jest tak naprawdę okej. Zresztą w Polsce też jest podobnie. Mamy system D'Hondta i tak dalej, to nikt tego nie chce zmienić. To jest w sumie okej, nie? Ważne jest, żeby jakoś leciało. Ważne jest, żeby klasa polityczna zachowała swoją klasowość polityczną. Na YouTubie oglądałem wywiad z profesorem Maxem Otte, to niemiecki ekonomista, autor wielu książek na tematy współczesne, co nas współcześnie tak naprawdę nasze społeczeństwa trawi. I tenże profesor powiedział, że tak popatrzeć na to trzeźwo, to mamy tylko około 20% demokracji jeszcze. No bo tak, główne strategiczne decyzje tutaj w Europie zapadają w Unii Europejskiej. W Unii Europejskiej rządzi Komisja Europejska. Komisja Europejska nie jest ciałem demokratycznie wybieranym. No, te decyzje Komisji Europejskiej muszą być zatwierdzone przez Parlament Europejski. No ale jak Parlament Europejski, to wszyscy wiemy. No, oglądaliśmy przed paroma laty sławny film o Parlamencie Europejskim, w jaki sposób zatwierdza decyzje Komisji Europejskiej. Także na rynku lokalnym za to, to czego nie może zatwierdzić Unia, zatwierdza tak naprawdę rząd albo kanclerz we własnej osobie. A wszyscy pozostali, czyli parlament niemiecki, parlament landowy, Badenii-Wirtembergii, Bawarii, Hesji, wszystkich tych landów, tak naprawdę nie ma specjalnie dużo do powiedzenia. No i tak to jest. Także cała masa posłów i innych przedstawicieli demokratycznie wybranych tak naprawdę we współczesnym świecie, w współczesnych Stanach, w współczesnej Europie, w ogóle tu w zachodniej demokracji tak naprawdę ma absolutnie niewiele do powiedzenia. Jeśli chodzi o jakiekolwiek decyzje. Zabiegają tylko o to, żeby utrzymać się na tych stanowiskach. Często są to posłowie, którzy całe życie byli posłami. Oni tak naprawdę nic innego nie potrafią. Także dieta poselska, jakieś tam przychody, no pójdziemy do parlamentu, pogadamy sobie i na tym się skończy. A wracając do Trumpa, to Trump tutaj w Niemczech to miał naprawdę bardzo słabą prasę, że tak powiem. Media go od samego początku, jak tylko w ogóle pojawił się, zaczęły strasznie nie lubić, nie? Wyzywano go, robiono z niego idiotę, debila i tak dalej. I to z takim nasileniem propagandy, że tak naprawdę przeszło to na Niemców tutaj, na ludność, nie? Do tego stopnia, że o ile tutaj się Niemcy niespecjalnie interesują polityką i tym, co się w polityce dzieje, to Trumpem się interesowali. Co by on nie powiedział, były komentarze, ale debil, ale głupek, ale idiota, ale bufon, ale taki, śmaki, owaki. No, tak to jest. Dlaczego go tutaj nie lubili? No, uważam, że on nadepnął trochę na interesy niemieckie. Także wymaganie od Niemiec wpłaty do NATO odpowiedniej ilości pieniędzy, skandal dieslowski w Stanach Zjednoczonych, mówienie o tym, że nie można fabryki budować w Meksyku, tylko trzeba w Stanach Zjednoczonych. To BMW trafiła taka Trumpowa decyzja. Także nie pasował tutaj do tych interesów. Dlatego teraz się tak cieszą. Na przykład podczas obiadu 2 dni temu, podczas przerwy obiadowej 2 dni temu jeden z pracowników powiedział głośno: dzisiaj ostatni dzień Trumpa, a kilka innych osób zabiło mu brawo. Do tego stopnia. Co to kogo obchodzi? Co obchodzi kogokolwiek tutaj w Ravensburgu, kto będzie prezydentem amerykańskim? Nie mamy absolutnie na to żadnego wpływu. A cieszyć się, że jeden odszedł, a drugi przyjdzie i nie wiadomo jaki, może będzie lepiej, może będzie gorzej, to jest co najmniej dziwne. Zresztą teraz odbywa się taka flekowanie leżących, jak to powiedział w kabarecie ktoś przed laty, nie? Czyli Trumpa już nie ma, a jeszcze mu dołoży, żeby zniknął, żeby już nic po nim nie zostało, żeby już nie wyszedł, nie pojawił się. No i Trump Trumpem, nie? On sobie pewnie jakoś poradzi, mimo to, że zamykają mu konta, zrywają z nim biznesowe interesy i tak dalej, ale to jest ignorowanie ponad 70 milionów ludzi, którzy na niego głosowali. Gdzie ta demokracja? Gdzie ten wielki dzień dla demokracji? A ja to mówię, że to, co się stało teraz z Trumpem, to jest tak naprawdę zabójstwo polityczne. Kiedyś trzeba było kogoś zastrzelić, a w tej chwili absolutnie nie trzeba, nie? Można to równie dobrze załatwić w ten sposób, że wyciąć go. Cancel culture, wyciąć absolutnie z przyszłości, przeszłości i teraźniejszości. I to się dzieje. A to się dzieje tylko dlatego, że media amerykańskie, począwszy od tradycyjnych mediów, telewizji, gazet, kończąc na nowoczesnych social mediach typu Twitter, Facebook i tak dalej, stoją po jednej stronie sporu politycznego. A to jest bardzo szkoda, bo media są tak naprawdę również instytucją demokratyczną. Instytucją demokratyczną, czwartą władzą, która tak naprawdę powinna stać na straży odpowiednich działań, na straży demokracji w naszych krajach. Tak nie jest. Media się ustawiają po jednej stronie, no i już. I taką masz sytuację, jaką masz.
Zresztą ta sprawa jest tutaj w Niemczech również słabo rozumiana. Tutaj ludzie albo wierzą swoich mediom, albo nie oglądają, nie? Używają wszystkich social mediów, Facebooków i tak dalej, mimo że teoretycznie nie lubią Ameryki, nie? A najciekawsza sprawa jest taka, że na początku 2020 roku firma KKR, firma amerykańska, kupiła firmę Axel Springer. Axel Springer to jest najstarsza i najpoważniejsze wydawnictwo niemieckie. Właściciel w Niemczech Bilda i Welta przede wszystkim i paru innych rzeczy, całej masy portali internetowych, telewizji bildowej, telewizji weltowej, także to jest naprawdę duża firma. Ona została po cichu absolutnie przejęta przez KKR. O tym nie było w prasie, żeby się i w telewizji, żeby się Niemcy przypadkiem nie denerwowali, że przejęto im firmę. I teraz jest ciekawostka taka, dlaczego przejęto i jak to się tak naprawdę stało, bo Niemcy, tutaj rząd niemiecki, bronią się przed tego typu przejęciami. Tutaj jest tak naprawdę nie do pomyślenia, żeby media, duże fabryki, duże przedsiębiorstwa były w obcych rękach. A to dało się przejąć. Nie wiadomo z jakiego powodu. A KKR kupił prawie 50% udziałów w Axel Springerze. Pozostałe kilka procent ma Matthias Döpfner, ten prezes. I w tej chwili prezes razem z firmą KKR doskonale rządzi Axelem Springerem. Rządzi tak, jak właściciele mówią. Także hej, najważniejsze gazety niemieckie są w obcych rękach. Żeby było śmiesznie, to nie tylko te gazety. W Polsce to jest Newsweek, Onet, Fakt. One również są w amerykańskich rękach. Firma KKR będzie realizować swoje amerykańskie interesy poprzez te media. W jaki sposób? No widzieliśmy na przykładzie Trumpa, co potrafią media robić. No cóż, taki świat. Obawiam się tylko, że sojusz liberalnych polityków z nowoczesnymi mediami skończy się feudalizmem. Wszyscy będziemy niewolnikami. Na to się nic nie poradzi. Listek Elf z Niemiec. Pozdrawiam. Odezwę się jeszcze.